Ok, a więc witamy na kanale Fabryki Siły. Ja nazywam się Mateusz i razem z Brodą przygotowaliśmy dla Was serię filmów merytorycznych dotyczących treningu siłowego, ale i nie tylko. Więc jeżeli na tym etapie macie jakiekolwiek sugestie, zapraszamy do komentowania i zostawiania subskrypcji, bo naprawdę będzie warto. Możemy zaczynać. Ok, tematem dzisiejszego odcinka będą elementy, dzięki którym poprawicie swoje wyciskanie i nie mam tu na myśli tylko i wyłącznie aspektu hipertrofii czy też budowania siły, ale przede wszystkim bezpieczeństwa waszego aparatu ruchu. Będziemy mówić sobie generalnie o wyciskaniu w kierunku horyzontalnym, gdzie ta stabilizacja centralna jest odciążona, natomiast bardziej eksploatowane są takie elementy jak staw nadgarstkowy, staw łokciowy czy też kompleks barkowy. I właśnie, jeżeli mówimy o stabilizacji podczas wyciskania, tak naprawdę bardzo często narracja jest zaczynana od stabilizacji łopatki, natomiast my dzisiaj zaczniemy od stabilizacji nadgarstka i od tego, jak poprawnie ustawić chwyt. Zaczynamy od ustawienia chwytu, dlatego że tak naprawdę mechanizm kompensacyjny jest bardzo trudny do wychwycenia. Generalnie polega to na tym, że sztanga roluje się w kierunku śródręcza i tak naprawdę tworzy dodatkowe ramię siły, co finalnie psuje nasz ruch i tor ruchu nigdy nie będzie wtedy optymalny i zatracamy nasz potencjał. A dodatkowo takie kompensacje powodują kontuzje w takim ujęciu długofalowym, dlatego tak naprawdę warto to poprawić od samego startu. Jak w prosty sposób możemy ustawić chwyt? Generalnie musi być to rotacja wewnętrzna w samym stawie nadgarstkowym, nie powodująca żadnych innych rotacji w stawie łokciowym czy też w kompleksie barkowym. Bardzo prosto możemy to zrobić, łącząc dłonie na środku sztangi w taki diament i rozsuwając te dłonie w kierunku do takiej szerokości, która nas tak naprawdę interesuje docelowo. Nauka poprawnej wersji chwytu może Wam zająć nawet kilka tygodni, dlatego jako wersję tymczasową albo taką, którą tak naprawdę będziecie mogli sobie lepiej zobrazować, na czym tak naprawdę ten chwyt polega, jest Bulldog Grip. Chwyt, który tak naprawdę jest bezpieczniejszą modyfikacją małpiego chwytu, gdzie przekładamy kciuk przez sztangę i siłą naszych paliczków spychamy sztangę i dociskamy ją do nasady nadgarstka, tak by spoczywała ona jak najbliżej kości łokciowej. Jednym z prostszych ćwiczeń, które możecie wykorzystać do poprawy stabilizacji podczas wyciskania, jest tak naprawdę pompka na sztandze. Pamiętać musicie jedynie o tym, żeby nadgarstek ustawiać właśnie w rotacji wewnętrznej i przede wszystkim odtwarzać ten chwyt, który macie podczas wyciskania. Kolejnym ćwiczeniem, które poprawi element stabilizacji podczas wyciskania, jest wyciskanie ketla odwróconego. Jest to wersja nieco trudniejsza, natomiast bardzo wymagająca dla komponentów takich jak staw nadgarstkowy, staw łokciowy, ale również cała integracja trzech stawów w ruchu wyciskania.
Kolejnym elementem, który jest bardzo istotny w kontekście stabilizacji podczas ruchu, jest aktywna praca łopatki. I teraz pokażemy na brodzie, jak mniej więcej my do tego podchodzimy. Jest to troszkę różne od tego, co często się słyszy, czyli od klasycznej retrakcji i depresji, gdzie ograniczamy sobie nieco ten ślizg łopatki. My zaczynamy mniej więcej od momentu, w którym łopatka jest w pozycji neutralnej. Dopiero wtedy pchamy ją maksymalnie do dołu, czyli do depresji, a następnie minimalnie do pozycji retrakcji. I ten element końcowy jest bardzo ważny w kontekście osadzenia łopatki, czyli ta rotacja zewnętrzna, lekkie odchylenie jej do tyłu, czyli maksymalnie ją pchamy i wtedy co wytwarza nam rotację zewnętrzną na kości ramienia i wtedy wiemy, mamy pewność, że to wszystko jest bezpieczne. W bardzo prosty sposób możecie sami wpłynąć na takie ustawienie. I teraz Wam pokażemy po prostu, jak to wygląda w pracy z gumą. Broda jakby się stał. Ćwiczenie tak naprawdę nie różni się dużo bardziej od klasycznego wiosłowania z gumą. Natomiast co tu będziemy chcieli uzyskać? O, jakby się ustawił. I tak samo. Ustawiamy sobie łopatkę w pozycji neutralnej. Łokieć pracuje tak naprawdę odwrotnie, jakbyśmy wyciskali, czyli pchasz łokieć sobie do tyłu, czy ciągniesz łokieć do tyłu. I teraz bardzo istotne jest to, żeby nastąpiło takie minimalne zgięcie tułowia do boku, czyli skrócenie najszerszego i przede wszystkim ślizg łopatki w dół. Klata idzie do przodu. I co jest dla nas istotne, w którym momencie łokieć zaczyna nam, w którym momencie łokieć jest ściągany do tułowia. Nie chcemy tego, chcemy łokieć zostawić w tej samej pozycji, czyli wyciągnij sobie jeszcze raz łopatki, ustawię neutralnie, cyk, łokieć idzie do tułowia. Teraz mamy wypchnięcie klaty, łopatka jest maksymalnie osadzona i w tej pozycji sobie trzymamy 2-3 sekundy i spokojnie opuszczamy, zostawiając łopatkę w tej samej pozycji. Dobra? Idziesz sobie z powrotem. Ok. Na co tutaj zwracam uwagę? Przede wszystkim, czy nasza łopatka ślizga się do góry. Nie chcemy tego i tak samo możemy zwrócić uwagę na to, żeby głowa też nie szła do protrakcji, ponieważ będzie nam to ułatwiało trochę ten ruch, ale na pewno będzie osłabiało trapeziusa, a przede wszystkim jego środkową część. Ostatnim elementem, który sobie dzisiaj będziemy omawiać, jest unracking i przyjęcie pozycji startowej. Jest to o tyle ważne dla Was jako trenujących, że bardzo łatwo jest zepsuć sobie wtedy pozycję i elementy, nad które pracowaliśmy wcześniej, mogą zostać zniszczone tak naprawdę przez same złe wyciągnięcie sztangi, dlatego pokażemy z Brodą, jak to zrobić w łatwy sposób i na co przede wszystkim zwracać uwagę. Broda sobie teraz złapie w pozycji diamentu, będzie szukał swojego ustawienia.
Ok? I teraz tak, jeżeli wyciągamy sztangę, nie chcemy, by na samym starcie dochodziło do protrakcji, więc wyciągamy tą sztangę na tyle nisko z raków, żeby nie stracił już pozycji na samym starcie. Następnie będziemy przesuwać w kierunku bioder i on pracą łopatki będzie ściągał ją do momentu docelowego. Okay. Dobra, ściągaj sobie, ściągaj, ściągaj. O właśnie, ściągaj, ściągaj. I teraz jest bardzo ważne, żeby nie puszczać tej sztangi i dać mu się ustawić do praktycznie końcowego napięcia. I w momencie, w którym on pcha tą łopatkę do dołu, skraca najszerszy i przede wszystkim maksymalnie pracuje aktywnie zębatym przednim. Mamy pewność, że łopatka jest osadzona nisko i przede wszystkim jest stabilna. I takie wyciskanie pozwala nam bezpiecznie, takie ustawienie pozwala nam bezpiecznie zacząć wyciskanie. Ok, a więc w ramach podsumowania przede wszystkim pamiętajcie, że najważniejsze w wyciskaniu jest bezpieczeństwo, a dopiero później optymalizacja ruchu i wynik. Natomiast my dla Was będziemy mieć w przyszłości więcej takich filmików, dlatego zostawiajcie łapy w górę i przede wszystkim subskrybujcie ten kanał, bo będzie się działo. Dzięki i do usłyszenia.